Siema, z tej strony Barxxx. Dzisiaj w sprzedaży trafił czołg FV1066. Czekajcie, spróbuję go znaleźć, bo go w ogóle nie kojarzę. Tak to chyba go raczej nie znajdę. Weźmy tak. O, już jest. A jeżeli chodzi o obrażenia, też już jest. Niestety, ale jak widać, ten pojazd po prostu jest no cóż, nie wypałem porażką. Porównam go do LTK, który był 2 dni temu do kupienia za podobną ilość złota. No to cóż, DPM mamy słabszy, penetrację co prawda mamy lepszą, bo 189 jak na lajcie, czas przeładowania dłuższy, czas celowania 1,92, więc spoko. Celność lepsza, natomiast ją tracimy, ponieważ kary mamy większe. Co prawda nie do strzelania, ale ogólnie. I ta celność, jeżeli chodzi o ruch, nie, no taka nie jest zbyt fajna. Pomimo tych niby niskich kar. Maksymalna prędkość 65. Silnik tylko 710. Moc na to na niby większa. Obracamy się wolniej, mimo wszystko. Opory do gruntu ma mniejsze. 10% depresji, więc niby spoko. 410 zasięgu, no to jest pasywny ten pojazd, może grać. Ale pancerz to papier. Można w niego strzelać z HEK. No popatrzcie. To jest po prostu kuźwa żart. To jest po prostu żart, ten pojazd. Nie no, nie bądźmy tacy brutalni. Przełączmy na HEK. O, tu się może odbić. Tu może nie wejść. No i w gąsienicę może nie wejść. Nie no, kuźwa wejście. No, szkoda kasy na ten pojazd, no chyba że ktoś kolekcjonuje. Ja sam go nie posiadam, ale po prostu go... Niech ktoś napisze, kiedy spotkaliście go w bitwie, bo ja go w sumie ani raz nie spotkałem w bitwie, albo nie kojarzę w ogóle. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.